Dobra, co ja tu mam robić w ogóle? Zapytam kogoś. O, tu jest ktoś. Cześć, wiesz, co mam tu robić? Panda. Mega. Może zapytam gracza. O, tu jest ktoś. Cześć, wiesz, co mam robić? Halo, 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 halo. Dobra, dowiedziałem się mniej więcej, co tu się robi, więc... O, cześć, team. Coś stało. Gra się zaczęła. Chodź znaleźć generator. Czekaj, jaki generator? O co chodzi w tej grze? Czemu ktoś umarł? Skończyłem. Chodź dalej. Nie, tylko nie ten czerwony Pokémon. A masz. Uciekaj stąd. Ej, a ty lubisz klatki? On tam jest. Czemu ten debil tam został? Mówił, że go pokona, więc został. Ktoś zrobił wszystkie generatory.
Gest tysiąc trzysta trzydzieści siedem został zabity, beka z niego E.
O, bohater się wywalił. Chodź dalej. Cześć, czy ty zrobiłeś wszystkie pozostałe generatory? Tak, to ja. A co? Widzieliście moje ability? Umiem się klonować. Co się stało? Chowajcie się. S. Cały czas miałeś. No, a ty?